W Barcelonie średnio rocznie jest około 300 dni słonecznych, co oznacza, że 65 dni w roku niestety jest paskudnych. Jeżeli przyjdzie wam przyjechać do Barcelony właśnie w takim czasie, kiedy występują właśnie te dni, kiedy jest zimno, paskudnie, mokro, no to musimy mieć jakiś plan, co wówczas zrobić. Chodźcie, pokażę wam kilka atrakcji, które możecie zrobić w Barcelonie właśnie kiedy padałby ewentualnie deszcz. Jednym z bardziej naturalnych sposobów na zwiedzanie miasta w momencie, kiedy pada deszcz, wydaje się zwiedzanie go po prostu z autobusu. W Barcelonie jest kilka możliwości. Mamy zarówno autobus turystyczny, którym możemy zwiedzać miasto, ale oczywiście koszt biletu jest zdecydowanie wyższy niż autobusu komunikacji publicznej. Jeżeli jesteście w Barcelonie, pada deszcz i pogoda nie jest najładniejsza, pomimo wszystko jesteśmy w stanie zobaczyć Barcelonę z jakiegoś punktu widokowego. W tym przypadku darmowa opcja, kierujemy się do El Corte Inglés na 9. piętro, gdzie znajduje się food court i tam będziemy oglądać, jak wygląda Barcelona z lotu ptaka. Chodźmy. Dom towarowy El Corte Inglés to w ogóle bardzo fajne miejsce, które można odwiedzić. To po prostu duża galeria handlowa, ale taka galeria, której w Polsce właściwie w tym momencie nie mamy. To znaczy bardzo dużo małych butików zgromadzonych pod jednym dachem. Przychodząc do El Corte Inglés możemy połączyć zarówno zakupy, jak i po prostu zjedzenie dobrego obiadu. Jeśli z kolei zdecydowalibyśmy się na płatną atrakcję tego typu, czyli właśnie zobaczenie Barcelony z góry, ale gdzie musielibyśmy kupić bilet, to nowością od tego roku jest taras widokowy w budynku Urquinaona. Wyjeżdżając na najwyższe piętro, możemy podziwiać Barcelonę z lotu ptaka. Taras oprócz tego, że jest płatny, wcale nie mało, otwarty jest tylko i wyłącznie w weekend. W związku z tym, jeżeli będziecie w tygodniu, niestety musimy wymyślić jakąś inną formę spędzenia czasu, kiedy w Barcelonie będzie zimno, nieprzyjemnie i kiedy będzie padał deszcz. Idziemy zatem do następnych atrakcji. Jednym absolutnie ikonicznym miejscem dla Barcelony, które możemy zwiedzić za darmo, jest targ La Boqueria. W związku z tym, jeżeli mamy brzydką pogodę, pada deszcz, wieje, nie do końca wiemy, co zrobić, to możemy skryć się pod dachem właśnie tego wspaniałego barcelońskiego targu. Chodźcie, pokażę wam, co można znaleźć na barcelońskiej La Boquerii. Barceloński targ La Boqueria to jest absolutna mieszanka barw, kolorów, zapachów, no po prostu rewelacyjna sprawa. Naprawdę, jeżeli będziecie w Barcelonie, Warto odwiedzić ten targ bez względu na to, jaka jest pogoda. Tym bardziej, jeżeli zaczyna padać, to dobre miejsce, żeby tutaj przyjść i po prostu zobaczyć. Dodatkowo znajdują się tutaj również knajpki, małe stragany, w których przygotowują od razu na bieżąco dania czy posiłki. W efekcie czego możecie po prostu zostać tutaj na obiad i przykładowo zjeść świeżą rybę, która jest prosto z morza złapana po prostu o poranku, przywieziona na targ La Boqueria i przygotowana właśnie w takim jednym z punktów gastronomicznych. Naprawdę genialna sprawa, polecam każdemu. Zdradzę wam sekret, mianowicie na targu La Boqueria znajduje się mała, niewielka pizzeria. W tym momencie niestety zamknięta, właściciel zrobił sobie wakacje, no jak na Włocha przystało. To jest pizzeria, która według szefów kuchni pracujących w restauracjach z 3 gwiazdkami Michelin robi najlepszą pizzę w Europie. Słuchajcie, no warto przyjść i spróbować. No niestety, tak jak mówię, jak na Włocha przystało, właściciel postanowił zrobić wakacje. A absolutnie ikonicznym barem, który znajduje się na La Boquerii, jest to, co mam za sobą, czyli Pinocchio Bar. Jeżeli będziecie szukali jakiegoś baru na kawkę albo właśnie coś przekąsić, no to to jest miejsce, które zdecydowanie powinniście odwiedzić. Niestety zwiedzanie Barcelony nie płacąc za wstępy jest no, kłopotliwe. Właściwie wszędzie, gdzie chcielibyśmy wejść, musimy uiścić jakąś opłatę. Tyczy się to również większości kościołów. W związku z tym, jeżeli chcielibyśmy zwiedzić któreś z kościołów, no to musimy wybrać takie, które nie znajdują się przy trasie turystycznej, ewentualnie są mniej popularne. Najbardziej popularne kościoły typu Santa Maria del Pi, Katedra Barcelońska, czy oczywiście Sagrada Familia. Tam wszędzie niestety będziemy musieli zapłacić za bilet. Jednym z fajniejszych kościołów, do którego możemy wejść i to zupełnie za darmo, jest kościół San Just i San Pastor, znajdujący się nieopodal placu San Jaume, czyli ścisłego centrum dzielnicy gotyckiej. Słuchajcie, kościół o tyle fajny i o tyle charakterystyczny, że znajdziemy tutaj pierwsze ślady chrześcijan w Barcelonie. W efekcie czego, no, warto go na pewno odwiedzić. Innym miejscem i pomysłem, które możemy odwiedzić, i to zupełnie za darmo, jest ta galeria, która tutaj się znajduje. Galeria nie jest zbyt duża, w związku z tym czas, który poświęcimy na jej oglądnięcie, na zobaczenie prac, które znajdują się w środku, no nie będzie zbyt duży. W efekcie czego swoje kroki kierujcie tutaj raczej, jeżeli zastałaby was jakaś burza bądź ulewa, właśnie w okolicy barcelońskiej katedry na Starym Mieście. A z płatnych możliwości, z płatnych rozwiązań oczywiście Muzeum Historyczne Miasta Barcelony. W ogóle tych płatnych muzeów tak naprawdę jest cała masa. Mówimy o Muzeum Historycznym Miasta Barcelony, mówimy o Muzeum Designu, Muzeum Historii Naturalnej. No rzeczywiście tutaj jest w czym wybierać.
Tyle tylko, że mówimy o opcji płatnej. W związku z tym trzeba się nastawić niestety na jakiś wydatek. Równie dobrym pomysłem w momencie, kiedy pada deszcz, jest zimno, nie chcemy zwiedzać miasta, jest wybranie się na pokaz flamenco. Wprawdzie flamenco nie jest tradycyjnym tańcem bezpośrednio z Katalonii, ale jednak to taniec Hiszpanów. Kolejny z pomysłów na spędzenie czasu, kiedy mamy brzydką pogodę, idziemy sprawdzić, jak smakuje katalońska kuchnia. To rzeczywiście temat, który zajmie nam naprawdę sporo czasu. Katalońska kuchnia uważana za jedną z lepszych kuchni na świecie. Ciekawym miejscem, w którym możemy przeczekać złą pogodę, czy to deszcz, jest Centrum Kulturalne Born. To dawny rynek spożywczy, który podczas renowacji okazało się, że skrywa sekrety historii miasta Barcelony. Chodźcie, pokażę wam, co możemy zobaczyć w środku. Centrum Kulturalne Born skrywa w sobie tak naprawdę stare ruiny Barcelony. Okazuje się, że Barcelona również została zburzona, nie w tak dużej części jak na przykład polskie miasta podczas wojny, ale również i to miasto odczuło skutki wyburzania części miasta. Warto tu przyjść, aczkolwiek trzeba pamiętać o tym, że właściwie oprócz tych znajdujących się tutaj ruin niewiele więcej się tu znajduje. W efekcie czego to wycieczka bardziej na kilka godzin niż na cały dzień. A co w sytuacji, jeśli do Barcelony przyjeżdżacie z dziećmi, a pogoda nie dopisuje? Pada, wieje, no żywcem nie ma jak zwiedzać miasta. Wtedy mogę wam polecić trzy rozwiązania. Pierwsze z nich to Oceanarium. Oceanarium wprawdzie nie jest najtańszą opcją, najtańszym rozwiązaniem, ale na pewno jest to miejsce, gdzie warto wybrać się z dzieciakami, zwłaszcza z tymi młodszymi, w okolicy 5, 6, 8 lat. Na pewno będzie to dla nich fajne wydarzenie, fajne przeżycie i spokojnie będzie można spędzić tutaj większość czasu właśnie w oceanarium, czy to oglądając, czy też nawet karmiąc znajdujące się tutaj rybki. Jednym z pomysłów tego, co możemy zrobić właśnie wtedy, kiedy pada deszcz, to na przykład przejechać się wszystkimi liniami metra. Jest ich 11 w Barcelonie, jeżdżą właściwie, rozmieszczone są po całym mieście. W związku z tym jest to też ciekawa propozycja, którą można zastosować w momencie, kiedy w Barcelonie pada deszcz. Ostatnim pomysłem, który mogę Wam podsunąć, to przejechanie się zarówno autobusem, metrem, jak i tramwajem. Taki swoistego rodzaju challenge, który również pokaże Wam zarówno Barcelonę, środki komunikacji, tak samo przybliży Wam nieco miasto.
Moi kochani, no pogoda nie zawsze nam dopisuje. Czasami zdarza się, że niestety zamiast słonecznej Hiszpanii dostajemy zimny, pochmurny poranek, dodatkowo wiatr bardzo przenikliwy i duża wilgotność. No nic ciekawego i nic sympatycznego. Na zakończenie chciałbym Was prosić o zasubskrybowanie tego kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie, oraz zostawienie łapki w górę. To zawsze dobrze robi mi na serduszku. W tym filmie pokazałem Wam kilka możliwości na spędzenie czasu właśnie w taki niezbyt fajny dzień. I w ten sposób kończymy część pierwszą. Na część drugą zapraszam już w najbliższym czasie. Cześć!